Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Giana Sisters Twisted Dreams, poziom 1-7, boss Jaś i Małgosia. Okej, oberwał raz. Ja też oberwałem. To nic. Teraz będzie kamieniami rzucał w nas. Najlepiej na środku stać. Okej. Teraz będzie szybszy po prostu. Okej. Znowu kamienie. Okej. I znowu będzie szybszy. I tyle. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.